Wicepremier Waldemar Pawlak odwiedził przedszkole w warszawskim Wilanowie prowadzone przez kandydatkę PSL do Sejmu, śpiewaczkę operową Alicję Węgorzewską.
Za kolana się złapały i cichutko zaśpiewały.
Minister Pawlak przyglądał się zabawom dzieci, m.in. konkursowi karaoke, w którym maluchom pomagali rodzice.
Chcę Państwu tutaj pogratulować tej inicjatywy, pani Alicji, mężowi i wszystkim rodzicom, którzy pokazali, że nie trzeba czekać na to, co zrobi miasto czy państwo. Jeżeli jest inicjatywa i ludzie mają pomysł, to potrafią to zrobić zgodnie z własnymi marzeniami, a dzięki temu dzieci rozwijają się lepiej i bardziej czują tą bliskość z rodzicami.
Alicja Węgorzewska przedszkole w Wilanowie uruchomiła w 2008 roku, z myślą przede wszystkim o dzieciach obcokrajowców mieszkających w stolicy.
I rozumie tą potrzebę, abyśmy zmienili swój kraj, zmienili podejście do otaczającej rzeczywistości. Także chciałam serdecznie podziękować.
Przedszkole jest prywatne, a dzieci między sobą porozumiewają się po angielsku. Ich rodzice pochodzą m.in. z Izraela, Anglii, Hiszpanii, a nawet z Japonii.